Pytanie dla raka na wrzesień. I już tutaj muszę na nowo nagrać film, ponieważ nie było słychać mojego głosu. Mam nadzieję, że teraz słychać. Więc to jest czytanie dla raka. Dobra, na początek. Na początek tak. Zaczynamy coś od nowa. Mieliśmy jakiś pomysł, mieliśmy jakiś plan, który miał przy, yy, przyjąć jakieś zyski materialne. Niestety więcej tu strat, jeżeli chodzi o pieniądze, e, niż zysków. Więc my teraz planow- planowaliśmy ten nowy początek, nowa praca, nowe jakieś zaangażowanie, być może nowa miłość, ale ponieśliśmy jakieś straty. Teraz sprawdźmy na wrzesień dla raka, co to dalej poniesie nas. Co to będzie? Rycerz denarów. Czyli dalej zyski, dalej pieniądze, dalej zyski. Trzymamy się kurczowo jakiegoś planu. Zresztą zaraz wyjaśnię. Dobra. Dobra. I kochankowie. Podjęliśmy jakąś decyzję. Jeszcze ustawię te karty tak, żeby było widać. O. Jakiś plan, jakieś działania, jakaś strategia wobec pracy. E, może tak, nie śpieszmy się za bardzo, starajmy się e, nie pożyczać w miesiącu wrześniu nikomu pieniędzy, bo karta dwójki denarów w przyczynie problemu, no możecie ich tak łatwo nie otrzymać. E, nie starajmy się o kredyty najlepiej, zastanówmy się nad tym, co robimy. Teraz tak, jeżeli chodzi o miłość, relacje partnerskie, widzę tutaj Was yy, w związku. Widzę tutaj Was w związku yy, opartym na przyjaźni, na zaufaniu, aczkolwiek tutaj są, zauważmy, że tutaj jest karta kochanków i dwóch denarów. Czyli my możemy się wahać pomiędzy partnerem a partnerem, e, to znaczy może być ich dwóch lub w przypadku tutaj e, faceta to kobieta i kobieta.
E, może być tak, że ktoś Wam z dwóch stron zaoferuje po prostu relację i my nie będziemy wiedzieli do końca, którą z tych stron mamy wybrać. Czy wybierzemy opcję numer jeden, czy opcję numer dwa. Będziemy niezdecydowani i tak naprawdę ten miesiąc wrzesień przebiegnie pod takim wielkim znakiem zapytania, jeżeli chodzi o miłość. Czy, czy to będzie dobra droga, czy to będzie dobra opcja, to już wszystko zależy od nas. Nie podejmujmy działań bardzo szybko, żeby potem nie żałować, że w tej relacji na przykład nie jest tak, jak być powinno. Cóż, jeżeli chodzi o przygody, flirty, będą przy trójce denarów, to jest karta flirtu, przygód. I teraz tak, karta kochanków mówi przede wszystkim podejmij jakąś drogę, podejmij jakąś decyzję. Jeśli jesteśmy wolni, to właśnie wybór będzie należał do nas. A jeżeli jesteśmy już w jakiejś relacji stałej, to może być tak, że partner czy partnerka może się jeszcze wahać w stosunku do nas. Jeżeli chodzi o zdrowie, zwróciłabym uwagę e, psychiczną na zdrowie, na huśtawki nastrojów, takie zmiany jak na przykład e, kobiece czy też hormonalne przy kochankach. No i w sumie to tyle. E, a co jeżeli chodzi o pracę? E, macie tutaj szansę o naprawdę fajne pieniądze, o zmianę pracy i naprawdę ta praca przyjdzie na korzyść. Także tutaj fajnie by było zainteresować się właśnie pracą. E, same sukcesy możecie odnieść. E, mogą, jeżeli nie macie do tej pory pracy, możecie chodzić na rozmowę i, i przy trójce denarów e, z kochankami podpiszecie jakąś ważną umowę, któr-, która może sygnalizować to, że wy chcecie tej pracy, stabilizacji. Tylko no właśnie, decyzja zależy tylko i wyłącznie od Was. Ha, mogę jeszcze dołożyć kartę na koniec września. Spotkania ze znajomymi. Bardzo dużo będziecie się w tym miesiącu skupiali na spotkaniach ze znajomymi. Em, pewne sytuacje, właśnie te wahania, możecie tutaj, e, że tak powiem, trochę wyluzować, zabawić się, em, cały czas nie patrzeć na ten świat tak sztywno, e, na poważnie, ale i też zacząć się tutaj wyluzować, zabawić, cieszyć danym dniem, co przyniesie.
I może wtedy ktoś tutaj Wam doradzi, co dalej w miłości, jakaś bliska nam osoba, kogoś, kogo znamy, kogoś, kogo, kogo po prostu jest nam bliski. E, może to być przyjaciel, może to być przyjaciółka, także tutaj yy, tak. I jeszcze wspomniałam o przyczynie problemu, żeby nie pożyczać pieniędzy, żeby zacząć bardziej oszczędzać, e, niż po prostu wydawać czy pożyczać pieniądze. I tyle.